Siemano, witam w kolejnym odcinku z przeglądu marketu. No i lecą te rzeczy w dół dalej i lecą. Pogadamy sobie dzisiaj, dlaczego w sumie e, takie coś widzimy, pospekulujemy sobie, dlaczego tak się dzieje. E, na pewno tak, no skrzyneczki, chociażby z aktywnej puli dropów, no to rzadko, znaczy dawno już takiej fajnej okazji na, w teorii na zakup nie widzieliśmy, no bo złoty sześćdziesiąt to kurczę, ceny niezłe, ukąszenia poniżej złotówki, to też jest grubo. Na początku może zacznijmy, dlaczego to ten market spada, ewentualnie stoi w miejscu. I tutaj wiadomo, tych czynników pewnie jest dużo, dużo więcej. Ja tam przedstawię tylko kilka. No i zacznijmy może od Kopenhagi, najbliższy major w C S dwa. No i ludzie na pewno nie wiedzą, co Valve może dać, jakie naklejki. No i wyprzedają się, tak? Nie chcą ryzykować na przykład, że Valve da naklejki bez tła, znowu jakieś tutaj bardzo podobne do wcześniejszych eventów. No i no bo wiadomo, wtedy te ceny naprawdę walną grubo na Antwerpie, Sztokholmie, Paryżu. Także no po prostu ludzie nie chcą tego ryzykować. To jest, myślę, że jedna z opcji. Druga to jest to, że C S dwa miał być, miał być no mocny, mia-, miało grać w to dużo więcej graczy niż w C S G O. E, niestety no dostaliśmy e, właściwie to betę, e, betę tego C S K, brakuje tu rzeczy, no i Valve nic z tym dalej nie robi, nie? E, nic się nie dzieje tak większego w giereczce, e, no i niby liczba graczy troszkę się zwiększa, no bo tutaj mieliśmy siedem, teraz mamy to sześć procent. Więc, a to też jest nawet naprawdę ciekawy symptom, no bo nic się w C S-ie nie stało, a tych graczy no jednak wraca, nie? Także no to też jest ciekawe, wyobraźmy sobie, co by się stało, jakby jednak Valve postanowiło, e, coś tam wprowadzić, no to mogłoby być fajnie. No, więc myślę, że tak serio może się to uwolnić, e, ten markecik, jakby Kopenhaga wyszła z tłem, e, no i jakby coś Valve dodało, nie? E, też może coś przed majorem, no wprowadzą do gierki, no chyba że skupią się po prostu, żeby ten major był dopracowany, e, <laughs> no i zostawią nas, nawet bez żadnej skrzynki. No, okej, no i zobaczmy sobie może te ceny, e, teraz i pytanie, co byśmy chcieli zacząć. No Antwerpik to tu się nie dzieje, na pewno legendy sobie spadły teraz, cztery sześćdziesiąt siedem, więc tak, z tych bardzo przyjemnych spadków, no to skrzynie z aktywnej puli, nie, załamania, kurczę, złoty siedemdziesiąt, naprawdę te ceny robią się no coraz atrakcyjniejsze, nie? E, Snakebaitik, którego nie otworzyłem, no poniżej tutaj złotóweczki dziewięćdziesiąt cztery grosze, więc też w sumie te skrzynie z rare case'ów, nie? Jakieś pryzmaty, jakieś strefy zagrożenia, więc no, skrzynie są ciekawe, natomiast to jest też sytuacja, że w sumie na horyzoncie mamy tą Kopenhagę i w zależności jakie będą kapsułki, yy, jakie naklejki w sensie tam będą, no to będziemy mieli to za złoty pięć w sklepie, więc to znowu będzie takie coś, że ludzie na przykład, yy, będą bardziej skłonni y, otworzyć dziesięć kapsuł niż jedną skrzynkę, za, powiedzmy za dychalca. Także to też trzeba brać pod uwagę, że no być może te skrzynki nie będą aż tak fajnie otwierane przez, przez te kapsułki. Także to mamy spadki, no i kurczę, myślę, że jak w dobrym momencie się kupi, to w dłuższej perspektywie będzie można zarobić. Tak, tylko to jest takie moje zdanie. Ja te, mogę ci tak powiem, tak sobie mówię, tak myślę, natomiast wiesz, że na przykład, wiesz, za dwa miesiące market może być jeszcze niżej niż teraz. E, Także to też trzeba brać pod uwagę, no o, zwłaszcza jak ta <laughs> Kopenhaga nas człowieku puu, walnie znokautuje, no i, no i tyle będzie. No, natomiast wiadomo, no, trzeba zaryzykować, żeby też móc cieszyć się z, y, tymi zyskami. Napiszcie, co myślicie, czy może sprzedajecie swoje rzeczy. Kurczę, ja, ja nie panikuję, nic nie sprzedaję. Mam rzeczy, w które wierzyłem yy, i, i, i jakby trzymam je po prostu i niech sobie tam kiedyś odbijają i dają mi fajny profit. Dzięki za dziś, do następnego, cześć, papa. Pa.